Jest płakraków! Oj oj Kurwa! Ja zawsze nie przesadzę, to o pieniędzy i opienc, kurwa, że. i ty popłaciłem popłaciłem, no był. Bo... Kameruj, kameruj! Ja mam dalej go to rodziną Ja jak Ginkan Szkoda, że nie... wiem widać chłopatką. Łeeeeeej! Księku, idź na nie? fura. Możemy go walić, nie? Nie pierdol, jeść Ja dobra!

E nie, weźe kurwa no dobra, dobra. to. To tak jest, jest ty, bo sama mnie nie tobie? Ja sobie. Mogę sobie kopnąć A patrz co zrobiłeś. Nie, a nie chodziło mi o to, żebyś kurwa czego nie nie nie. Nie wgrebnął tego, tylko ty te kopnął kurza, a ty go patrz zrobiłeś, no, no i ja do domu i dalej mi powie to Tam gdzieś chuju, kopał chuju kopał kopałeś tam chuju kopałeś się tam chuju kopałeś